Partnerem odcinka jest OANDA, T M S Brokers, dom maklerski obecny na rynku już od ponad dwudziestu lat. W opisie odcinka znajdziecie link do aplikacji, w której możecie otworzyć konto maklerskie i grać na giełdzie, a wcześniej potrenować na koncie demonstracyjnym. Jeżeli otworzycie konto za pośrednictwem tego linku, dostaniecie na start książkę o tematyce inwestycyjnej. Zapraszam, Mateusz. Cześć, ja nazywam się Mateusz Grzeszczuk, słuchacie właśnie podcastu Podróż bez paszportu. Jeżeli chcecie więcej wiedzieć o świecie, to nie mogliście lepiej trafić. Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom. Już po dłuższej przerwie ze mną jest pan redaktor Wojciech Jakóbik z redakcji Biznes Alert. Dzień dobry, kłaniam się.
Dzień dobry, miło mi.
Można powiedzieć, że Shell finansuje wojnę Rosji z Ukrainą?
Współfinansuje, niestety, nie inaczej jest w przypadku wielu spółek zachodnich, które wciąż kupują coś w Rosji. Shell kupuje gaz skroplony, czyli ten, który dociera przez terminale L N G tankowcami gazowymi i niestety ta działalność trwa pomimo inwazji Rosji na Ukrainę. Nie jest odosobniony, natomiast z drugiej strony nie ma też zakazu importu gazu skroplonego z Rosji.
Tutaj ta analiza grupy Global Witness, Shell był zaangażowany w prawie jedną ósmą rosyjskiego eksportu gazu drogą morską w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Czy to się zmieniło w tym roku w jakiś sposób?
Shell jest gigantem na rynku L N G i handlował w dużej mierze gazem rosyjskim. Rosjanie rozwijali eksport gazu skroplonego z pewnym opóźnieniem względem innych graczy. Natomiast rosyjski Nowatek, firma jednego z oligarchów związanych z Władimirem Putinem, Leonida Michelsona, był prominentnym graczem na tym rynku, wysyłając dużą część gazu z Półwyspu Jamalskiego w formie skroplonej właśnie na rynek europejski. Oprócz Shella były to także inne firmy i tutaj Shell tłumaczy się faktem, że ma wciąż kontrakty długoterminowe. Tutaj możemy odwołać się do analogii sytuacji polskiego Orlenu, który też w dwudziestym trzecim roku wciąż realizował kontrakt długoterminowy z rosyjskim Tatnieftem i dopiero po tym, jak Rosjanie zakręcili kurek, Polacy mieli podstawę do zerwania kontraktu. Shell broni się, że on dalej realizuje kontrakt, który obowiązuje i nie ma podstawy prawnej jakiejś siły wyższej jak sankcje na dostawę L N G z Rosji, żeby on miał bezkosztowo możliwość rezygnacji z tej umowy. Tam są kary umowne, dlatego też potrzebna byłaby wola polityczna do wprowadzenia embargo na L N G z Rosji, a takiej w Europie niestety wciąż nie ma.
Mhm. Kto jest właścicielem Shellu?
Jaki, jaka struktura?
Shell to jest holendersko-brytyjski koncern z zróżnicowanym akcjonariatem, przedsiębiorstwo zachodnioeuropejskie, mocno obecne przy wydobyciu, przy transporcie i sprzedaży gazu. Jest to wielki gracz na rynku L N G. Co ciekawe, polski P G N I G chciał się wzorować na Shellu, dlatego czarteruje tankowce L N G, dlatego inwestuje w ten sektor, bo tak jak Shell widzi, że jest to ważny element rynku teraz w kryzysie energetycznym. L N G to być albo nie być dywersyfikacji dostaw, uniezależnienia się od Rosji, ale paradoksalnie firmy takie jak Shell holendersko-brytyjski czy Total francuski zarabiały krocie na tanim gazie skroplonym z Rosji, który nie miał do pokonania całego Atlantyku, tylko szlak północny do Europy z Półwyspu Jamalskiego. No i niestety atrakcyjność ekonomiczna tej współpracy była kusząca i zależność od gazu skroplonego z Rosji w Europie była niemała. Miejmy nadzieję, że po inwazji Rosji na Ukrainę takie kontrakty będą się kończyć, bo to jest wręcz nieprzyzwoite, żeby podpisywać nowe umowy z takim dostawcą. Natomiast handlarze, tak jak handlarze ropą, innymi paliwami, patrzą w pierwszym rzędzie na cenę, a ta widocznie dla Shella była atrakcyjna.
Mhm. Wydawało mi się, że Brytyjczycy w szczególności są dosyć uczuleni na Rosję dzisiaj, biorąc pod uwagę też narrację może brytyjskich władz. Holendrzy również wrażliwi na to, co się dzieje na Ukrainie są.
Czy, tak, tak, ale oni są też wrażliwi na, na prawidła rynku i tutaj co innego mówią politycy, co innego robią biznesmeni, którzy mają biznes globalny, tak jak Shell, który patrzy raczej na cyferki, a nie na e, życie ludzkie na Ukrainie. No niestety Shell będzie się musiał z tego tłumaczyć. Firmy, które e, współpracowały z Rosją, które trafiały na przykład na czarną listę tworzoną przez rząd ukraiński, potem miały problemy, miały bojkoty konsumenckie i podobnie może być z Shellem, który przecież ma nie jedną stację paliwa, także w Polsce. I może się okazać, że za tę współpracę podtrzymaną z Rosjanami Shell także straci jako sprzedawca paliw, natomiast deklaruje, że ją zakończy tę współpracę, więc może się okazać, że kiedy ten kontrakt terminowy, o którym wspomina, na dostawy rosyjskiego L N G się skończy, także skończy się współpraca.
Mhm. Czy akurat w Shell to jest odosobniony przypadek, czy są jakieś również inne zagraniczne podmioty?
L N G z Rosji dociera do Europy poprzez terminale L N G, szczególnie w krajach Beneluxu. Był tam bardzo popularny, często stanowił nawet jedną czwartą, jedną piątą dostaw.
Oprócz tych rosyjskich były to dostawy też ze Stanów Zjednoczonych, z Kataru, z Norwegii, więc rosyjski surowiec był popularny. I powtarzam, nadal nie ma sankcji, więc będą podmioty, które będą zainteresowane kupnem L N G z Rosji. I niestety transakcje tego rodzaju prowadzą do tego, że środki trafiają do Rosji. Firmy, które zarabiają na sprzedaży takiego gazu, są opodatkowane.
Mhm. Jak w ogóle z tym rosyjskim korytkiem finansowym, biorąc pod uwagę nie tylko rynek gazu, ale również i samej ropy, czy widać już teraz po jakimś czasie pierwsze skutki sankcji, biorąc pod uwagę to, co ląduje również w rosyjskim portfelu?
Widać na końcu, że przychody rosyjskie spadają, deficyt budżetowy sięga trzech bilionów rubli. Mamy do tego spadek przychodów ze sprzedaży gazu i ropy, który w kwietniu sięgnął prawie pięćdziesiąt procent w stosunku do zarobków apogeum kryzysu energetycznego, więc tych rubli płynie coraz mniej i są różne sankcje, jest ich dużo i one działają na różny sposób. Jeśli chodzi o sektor gazowy, nie ma zakazu handlu gazem rosyjskim. Natomiast kryzys energetyczny podsycany przez rosyjski Gazprom, no i wola porzucenia zależności od Rosji spowodowały, że udział rosyjskiego Gazpromu na rynku europejskim spadł z ponad czterdziestu procent w dwudziestym pierwszym roku do mniej niż dziesięciu procent teraz, w dwudziestym drugim, potem w dwudziestym trzecim roku. Może się okazać, że do końca tego roku Gazprom w ogóle zniknie z Europy w takim optymistycznym scenariuszu, w którym ostatni klienci go porzucą, nawet prorosyjski Viktor Orban. I ta sytuacja ma bezpośrednie przełożenie na kondycję Gazpromu, który musi obniżać wydobycie gazu, bo nie ma co robić z nadwyżkami. Wydobywał pięćset miliardów, obniża wydobycie o zaskakujące sto miliardów metrów sześciennych rocznie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, bo nie ma takich magazynów, paradoksalnie znowu, największe magazyny gazu są na Ukrainie. I e, jeśli chodzi o rynek ropy naftowej, nie mamy pełnego embarga na dostawy z Rosji. Mamy embargo na dostawy morskie poniżej, powyżej ceny maksymalnej ustalonej przez G siedem, Unię Europejską i Australię. Ta cena maksymalna wynosi sześćdziesiąt dolarów, a zatem ropa dalej może płynąć, może też przez Azję trafiać do Europy, ale tylko poniżej sześćdziesięciu dolarów za baryłkę. I okazuje się, że jest to na tyle ryzykowny proceder, że Azjaci otrzymują jeszcze niższe ceny od Rosjan, oni zarabiają jeszcze mniej, pomimo faktu, że sprzedają coraz więcej ropy. Na przykład chwalą się rekordowymi wzrostami sprzedaży do Indii, z tym, że rekordowy wolumen idzie W parze z rekordowym spadkiem przychodów, czyli coraz więcej ropy sprzedają na rynek azjatycki, a zarabiają na tym coraz mniej. I znowu nie ma pełnego embargo na ropę rosyjską, więc ona gdzieś tam płynie, ale nie można powiedzieć, że sankcje nie działają. Czyli już patrząc tak z polskiego punktu widzenia, oczywiście chcielibyśmy pełnego embargo na gaz, na ropę rosyjską. My byśmy sobie z nim świetnie poradzili, bo nie sprowadzamy już tych surowców, ale nie jesteśmy sami i też z drugiej strony należy sobie powiedzieć, że wiele udało się zrobić. Jeżeli mieliśmy w lutym dwudziestego drugiego roku takie czarne scenariusze, w których mogliśmy usłyszeć, że za trzy dni Ukraina upadnie, Zachód przejdzie do, do business as usual, cztery dni później tego nie ma. Jest wsparcie militarne Ukrainy, są sankcje energetyczne, niedoskonałe, ale jednak kolejne znowu są na horyzoncie, więc podsumowując, Rosja czuje te sankcje, jest jej trudniej prowadzić działania zbrojne na Ukrainie, a różne tarcia na Kremlu i spory, które są coraz lepiej widoczne, chociażby w przypadku Prigożyna, pokazują, że nie jest dobrze na Kremlu.
Bardzo dziękuję za dzisiejszy komentarz, panie redaktorze, kłaniam się, do usłyszenia.
Dziękuję.
I to już koniec na dzisiaj. Zapraszam na profil podcastu Podróż bez Paszportu na Facebooku, Instagramie i Twitterze. Zachęcam też do wsparcia mojej pracy na serwisie Patronite oraz Buy Coffee. Do usłyszenia.